Witamy w Zombieland, a mianowicie grze DeadRising. Tym razem gości, goszczę u Morsa w domu i gramy w jego gry. Nie wiemy jeszcze, jak to nazwę te filmiki. A to jest gameplay z Dead Risinga dwójki.
Dobra, przerwijmy, bo to spoiler.
To jest gameplay z Dead Risinga. To nie jest letsplay, ale gameplay. Jak widzicie, nie zaczynam od początku.
Let's kick some ass.
Więc zabawmy się trochę. Co proponujesz na początku? Kurację odzombiająco? Doktorze?
Zombie w musztardzie. Bellissimo.
Zombie w musztardzie własnej, co?
Mhm.
<laughs> Że tak ci powiem. Nie wiedziałem, że odbarwiasz sobie koszulkę. Przebarwiasz.
To jest specjalna, zaraz wszystko zniknie.
Pokażmy dużo rzeczy, co? Tym, co nie widzieli. Co? Jesteś w stanie pokazać wiele rzeczy naraz? W jednym filmie?
Hmm, zale...
Co?
Zależy. Nie ma mowy, nie będę jej ratował.
Czemu?
Bo to spoiler.
A to był Skane. Jakby ktoś nie wiedział. A to jest skopa w klatę. A tam jej pani mówi dobranoc.
Dobra, co by tutaj tak ciekawego pokazać?
No też komentuj trochę.
Dobra. No to tak.
Rocky.
No.
Another fire, na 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 na.
Eee, sędzia, gdzie tu kibice mi wchodzą?
Na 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 na.
<laughs> E, gong był ringowy.
Eye of the tiger, na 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 na. Sorry za fałszowanie, ale nie znam piosenki dobrze.
Dobra. No, cicho, bo mnie tutaj kibice faulują.
Chyba że zapuszczę bitem muzykę do tego momentu.
A. Nie, weź lepiej już nie śpiewaj nigdy w życiu.
Nie, ale mówię z pliku. Z wrzuty czy coś.
Nic. Teraz pokażę, może to będzie trochę spoiler, no albo po prostu umilenie.
Mm, co? A, tworzenie broni. No to każdy wie, jak się tworzy. Znaczy...
Ale jak?
Zdobyto zdrapkę. A, Edward Nożycoręki. Czy jak on się nazywa?
Chyba... Chyba Wolverine bardziej.
To...
Eee, no. Tylko nie masz szkieletu z adamentu.
Ale mam za to...
A czemu nie wziąłeś nożyc? A to jest pokaz headshotów. Czy tam można powiedzieć zombie shotów.
Niestety bro... broń palna się tu nie opłaca, ponieważ mamy strasznie mało amunicji.
Jak Dead Island. Że będziemy robić kopa. Pamiętaj. Broń palna to zło. Gorsze od zombie.
Takie przyjemne masakrowanie.
Może opiszesz grę tak jakoś śmiesznie.
Ogólnie gra polega na zmniejszaniu populacji licznych nam tutaj zombiaków. I mniej więcej tylko na tym.
A zombiaki mają zupełnie inne zadanie. One mają zwiększać swoją populację poprzez zagryzanie ludzi.
Aha.
O, pan, pan McDonalda.
No ale za to... No, ale za to przecież... Za to nasz główny bohater wie, jak zmienić odcień koszulki w dwie sekundy.
I zna skill super pranie.
No wiesz, w świecie zombie trzeba było coś takiego wymyśleć.
Dobra, pokaż coś innego.
To jest na przykład wykoziołkowanie zombiaka z efektem ubocznym urwania mu głowy.
Skane'a pokazaliśmy, kopa w klatę pokazaliśmy. A, to to samo. <laughs> Dobra. Kibol. Komu kibicujesz?
Nikomu?
Bić neutrali. Bić neutrala. Eee, a ta maska to nie wiem z czego. Jakiegoś horroru klasyce?
No nie wiem.
Słoni. Zostaw słonia. Dał lepiej swojej córce, czy jego córce.
Dlaczego? Zombiak w tym dobrze wygląda.
<laughs> Parodyjnie. Ja wiem, on jest z Tekkena chyba. Ta czerwona maska.
Hmm?
Ta maska jest chyba z Tekkena.
Nie wiem.
Zrób jakąś nową broń. Albo... O. Może być. Nie da się tuningować wózka?
Co?
Wózka tuningować?
Da się, tylko muszę znaleźć potrzebne rzeczy.
Wiem jak nazwę ten filmik. sto sposobów na zabicie zombie. To pewnie nawet... <laughs> Podwiedzić.
Ej, nie zapłacił ci za podróż. Co to za kultura? O nie, ona nie ma. Tak się nawet nie wypada na zombiaków. Chociaż nic nie czuło. To jeszcze powiesz o tej grze?
Ale ogólnie o czym mam mówić, bo gra ma dużo za zalet, a ogólnie...
Ty to grę przeszłeś, więc czy tam prawie przeszłeś, no to opowiadaj.
No ale o czym? O mechanice, fabule czy czymś tam.
Mechanice.
Mechanika gry polega głównie na tym, że możemy tworzyć bronie z różnych połączeń, takich fajniejszych, no ale niestety nie da się eksperymentować, bronie są ogólnie ustalone, te, które można podłą- połączyć ze sobą.
A w The Zombie dla e, Dead Island jest schematy musi zbierać do broni.
No tutaj też.
Ale nazwy są głupie w Dead Island. Jakiś prosty łom, zepsuty prosty łom, coś takiego. Jest lepszy od zwykłego łomu.
No to...
<laughs> Nie to, żebym rec opisywał Dead Island, bo nie grałem. Patrzcie na tą minę. Twardziel z filmów klasy B.
Mhm.
Typu Rambo. A to mina niczym... A nie, z tego <laughs> Transformersów.
Poczuj moc rocka. <laughs>
Poczuj moc muzyki. Bębenkiem można? Co?
Hmm, no pewnie, że można. Tutaj ogólnie gra ma taki swój plusik, że wszystko jest tutaj jako broń.
No tak. A teraz zagraj na jego główce.
Okej, tylko potrzebuję pałeczki.
<laughs> Pałeczki nie młota.
Ale to taka ekstremalna.
Dobra, jaki masz jeszcze pomysł na życie?
Na razie znęcam się nad jednym. A, dobra, mam jeszcze jeden dobry pomysł.
Ciebie jednak w domu czasem są lepsze warunki do grania. Jak nikogo nie ma na górze.
No. No, dobra.
Chyba będę do ciebie czas, częściej wpadał z mikrofonem.
To. Dobra. Ups.
U mnie ta gra by zacinała, więc robimy u ciebie.
Oto i przed państwem cud medycyny sądowej. Wózek elektryczny.
Nie, słaba nazwa.
Ale jakie efekty?
Aha.
Wow, next level.
No.
<laughs> I dopiero teraz odkryłem.
Ogólnie to jest początek gry, tylko jest taka rzecz, że można na wyższym poziomie wejść, zacząć od początku, tak?
Gra jest... Gra jest stworzona mniej więcej tak, że trzeba ją przejść kilkukrotnie. No bo niestety główny bohater czasem nie radzi sobie ze zbyt potężnymi bossami. No, których niestety nie pokażę, bo jeszcze nie jestem na te... Nie, tutaj nie jest na takim poziomie.
Próbowałeś sobie radę chyba wcześniej.
Wcześniej tylko z zombiakami, ale bossowie to byli nie do pokonania. Za szybcy, za twardzi, nic im nie... Chuck im nic nie robił.
No Dead Island to kopniak, dobicie i leży. <laughs> Nie więcej.
Ale z bossowie tutaj to są ludzie.
Dead Island nie ma bossów praktycznie. Może na końcu jeden. Podobno. Misio, nie, świnka.
Byczuś.
Rogami ich, rogami.
No, chwilę, bo tutaj mi fan...
<laughs> Blokada drogowa. Nie, to jest poniżej norm unijnych. <laughs> Zapierdala tymi nóżkami. <laughs> To tak się wyrażę nieładnie. <laughs> Jak się... Przypomniał mi się filmik jeden.
Taran szof, znaczy zombiaków. Uuu, fajny sklepik.
O, przebierz się może, pokaż coś.
O, ogólnie w sklepach możemy...
Nawet, nawet jak nie używa, nie będziesz używać tego. O, to w tym grę.
Uuu, nice!
A ty jak cię widziałem, grałeś z kuzynem, to mało używałeś przebrań.
A masz kaktusa.
Akupunktura według... Jak on się nazywa?
Ech, tak.
Według Chucka. Tak nie przygotowałeś się.
Nice.
Co ty wziąłeś?
Kowbojki.